Tekst manny na czwartego października. I powiedział im: chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Ewangelia Mateusza, rozdział czwarty, werset dziewiętnasty. Komentarz parauzyjny. Wszystkie sprawy naszego życia uczą nas lekcji, które w przyszłości okażą się korzystne, jeśli zechcemy je przyjąć. Być może w rybołówstwie było coś szczególnie pomocnego, szczególnie podobnego do wielkiego dzieła, którym apostołowie mieli się zajmować przez resztę swego życia. Nasz Pan sugeruje to w swoim wezwaniu. Rybołówstwo wymaga energii, taktu, właściwej przynęty oraz tego, by rybak pozostawał niewidoczny. Te cztery rzeczy są również konieczne w rybołówstwie duchowym, w którym Pan daje nam przywilej uczestniczyć. Musimy pamiętać, że tak jak ryby łatwo się płoszą, gdy zauważą, że ktoś chce je złapać, tak ludzka natura obawia się schwytania przez cokolwiek, szczególnie wtedy, gdy ma choćby najmniejsze podejrzenie, iż może utracić swoją wolność, a właśnie tak świat rozumie poświęcenie. Reprint numer trzy tysiące trzysta siedem. Komentarz epifaniczny. Jako rybacy musimy być czujni, aktywni, powściągliwi, wytrwali, niezważający na siebie oraz taktowni. Musimy miłować symboliczne ryby i rybołówstwo, być wyposażeni we właściwy język, prawdę, znajomość ludzkiej natury, wszechstronność oraz odporność na nieprzyjemne otoczenie. Musimy starać się łowić ludzi o każdej porze, w kościołach i poza nimi. Musimy używać haczyków usprawiedliwienia i poświęcenia oraz przynęty takich prawd, które przypadną do gustu symbolicznym rybom. Jeśli chcemy łowić ludzi dla Pana, wiele uwagi musimy poświęcić temu, jak zarzucić haczyk i linkę, jak postępować przed i w trakcie brania, a także przy wyciąganiu symbolicznych ryb i ich nawlekaniu. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty ósmy, werset pierwszy. Przywołaj do siebie twego brata Aarona i wraz z nim jego synów, spośród synów Izraela, aby sprawowali dla mnie urząd kapłański, Aarona, Nadaba i Abihu, Eleazara i Itamara, synów Aarona.
Pierwsza Samuelowa rozdział trzeci wersety od czwartego do dziesiątego. Pan zawołał Samuela, a on odpowiedział, oto jestem. I przybiegł do Heliego, i powiedział, oto jestem, gdyż mnie wołałeś. A on odparł, nie wołałem, wróć i połóż się. Poszedł więc i położył się. Pan ponownie zawołał Samuela. I Samuel wstał, poszedł do Heliego i powiedział, oto jestem, gdyż mnie wołałeś. On mu odpowiedział, nie wołałem, mój synu, wróć i połóż się. A Samuel jeszcze nie znał Pana i słowo Pana nie zostało mu jeszcze objawione. I Pan zawołał Samuela po raz trzeci. Wstał więc, poszedł do Heliego i powiedział, oto jestem, gdyż mnie wołałeś. Wtedy Heli zrozumiał, że Pan wołał chłopca. I Heli powiedział do Samuela, idź, połóż się, a jeśli cię zawoła, powiedz, mów, Panie, bo twój sługa słucha. Samuel poszedł więc i położył się na swoim miejscu. Potem Pan przyszedł, stanął i zawołał tak jak poprzednio, Samuelu, Samuelu. I Samuel odpowiedział, mów, bo twój sługa słucha. Pierwsza Kronik rozdział dwudziesty trzeci werset trzynasty, synowie Amrama, Aaron i Mojżesz. Lecz Aaron został odłączony, aby poświęcić najświętsze rzeczy, on i jego synowie, aż na wieki, by spalać kadzidło przed Panem, służyć Mu i błogosławić w Jego imieniu na wieki. Izajasza rozdział szósty wersety od ósmego do dziesiątego. Potem usłyszałem głos Pana mówiącego, kogo poślę i kto nam pójdzie? Wtedy odpowiedziałem, oto jestem, poślij mnie. A on powiedział, idź i powiedz temu ludowi, słuchajcie uważnie, ale nie rozumiejcie, patrzcie uważnie, ale nie poznawajcie. Zatwardź serce tego ludu, uczyń jego uszy ciężkimi do słuchania i zaślep jego oczy, aby nie widział swoimi oczami, nie słyszał swoimi uszami i nie zrozumiał swoim sercem, aby nie nawrócił się i nie był uzdrowiony. Ewangelia Mateusza rozdział czwarty wersety osiemnasty i od dwudziestego do dwudziestego drugiego. A gdy Jezus przechodził nad Morzem Galilejskim, zobaczył dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i Andrzeja, jego brata, którzy zapuszczali sieć w morze, byli bowiem rybakami. Oni natychmiast porzucili sieci i poszli za nim.
A gdy poszedł stamtąd dalej, zobaczył innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, jego brata, jak ze swoim ojcem Zebedeuszem naprawiali w łodzi swoje sieci. I wezwał ich. A oni natychmiast opuścili łódź i swego ojca i poszli za nim. Rozdział dziewiąty, werset dziewiąty, a odchodząc stamtąd, Jezus zobaczył człowieka zwanego Mateuszem, siedzącego w punkcie celnym. I powiedział do niego, pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Ewangelia Łukasza, rozdział dziesiąty, wersety pierwszy i drugi, a potem Pan wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu i rozesłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejsca, do którego sam miał przyjść. I mówił im, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby wysłał robotników na swoje żniwo. Ewangelia Jana, rozdział pierwszy, werset czterdziesty trzeci, a nazajutrz Jezus chciał pójść do Galilei. Znalazł Filipa i powiedział do niego, pójdź za mną. Rzymian rozdział dziesiąty, wersety czternasty i piętnasty, jakże więc będą wzywać tego, w którego nie uwierzyli? A jak uwierzą w tego, o którym nie słyszeli? A jak usłyszą bez kaznodziei? Jakże też będą głosić, jeśli nie zostaną posłani? Jak jest napisane, o jak piękne są nogi tych, którzy opowiadają pokój, tych, którzy opowiadają dobre rzeczy. Drugi Koryntów rozdział piąty, wersety od osiemnastego do dwudziestego, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Jezusa Chrystusa i dał nam służbę pojednania. Bóg bowiem był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów, i nam powierzył to słowo pojednania. Tak więc w miejsce Chrystusa sprawujemy poselstwo, tak jakby Bóg upominał was przez nas. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Żydów rozdział piąty, werset czwarty, a nikt sam sobie nie bierze tej godności, tylko ten, który zostaje powołany przez Boga, tak jak Aaron. Ewangelia Mateusza rozdział dziesiąty, wersety siódmy, od jedenastego do trzynastego.
szesnasty, dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy, a idąc, głoście, przybliżyło się Królestwo Niebieskie. A gdy wejdziecie do jakiegoś miasta albo wioski, dowiedzcie się, kto w nim jest godny i tam mieszkajcie, dopóki nie odejdziecie. A wchodząc do domu, pozdrówcie go. Jeśli ten dom jest tego godny, niech zstąpi na niego wasz pokój, a jeśli nie jest godny, niech wasz pokój powróci do was. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże i niewinni jak gołębice. Wystarczy uczniowi, że będzie jak jego mistrz, a sługa jak jego pan. Jeśli gospodarza nazwali Belzebubem, o ile bardziej będą tak nazywać jego domowników. Co mówię wam w ciemności, opowiadajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zatracić w piekielnym ogniu. Rozdział dwudziesty ósmy, wersety dziewiętnasty i dwudziesty. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do końca świata. Amen. Ewangelia Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, werset czterdziesty ósmy. A wy jesteście tego świadkami. Pieśni trzysta dziewięć, siedemdziesiąt, sto szesnaście, sto sześćdziesiąt cztery, dwieście dziesięć, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć. Wiersze Brzasku, sto pięćdziesiąt pięć, przystąp. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt cztery. Tekst manny na czwartego października. I powiedział im, chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Ewangelia Mateusza, rozdział czwarty, werset dziewiętnasty. Pytania, jakie miałem miałam w tym tygodniu doświadczenia, związane z myślą tego tekstu? Jak je przyjąłem przyjęłam? Jaki był ich wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.